No dobra! Dobra, ich. Brat myśli, że jest dobry, k***a z TikToka. Siedzisz pewnie ze starym i piszesz takie komentarze. Brat myśli, że ma rację, w nawiasie ma rację. Ty k***wa.
Sportowy.
Siedzisz pewnie, tapujesz jakiś streamek, jak Karyna udaje Gochę i mówi, że za każde kurwa 5 żetonów, <laughs> każde te, za 5 różyczek kurwa mówi głosem Gochy, nie wiesz?
Różyczek. Jest okno!
Sprawdź. Brat myśli, że jest szatyn, w nawiasie jest rudy, <laughs> ha ha ha.
Obity.
Ja p***dolę, ty kabareciarzu.
Patrzę konektora. Po headzie.
I'm star, I'm star. Dobra kurwa, spokojnie. Kiedy odcinek z ubierania jajka?
Ciężko będzie znaleźć rozmiar.
Ciężko będzie.
Ale wy jesteście dzisiaj zabawni!
<laughs> Ale dzisiaj...
Ja pierdolę, ale to było dobre, nie?
<laughs> Dzień jak co dzień.
<laughs> Szmato.
<laughs> Dobrze, że ludzie nie wiedzą, co ci powiedziałem.
No.
Właśnie się tak kurwa zdziwiłem, co ty gadasz.
<chuckles> A może ja im powiem, co
<laughs>
Ja
powiedziałeś Twitterze, co?
Ej, jajek, a jak ty w ogóle masz...
też już chciałem coś powiedzieć.
No kurwo!
Po chuj ci 11 kotów?
No dobra, ja wytłumaczę tę sytuację, bo pewnie sobie myślicie, że jestem jakiś jebnięty.
No bo... No tak, stary, bo było ich 12, ale jednego zjadłeś.
Nie, prawda jest taka, <chuckles> że Fatek jest frajerem.
Okno, okno.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
No bo ja sobie wypalałem, myślałem, że tu nic nie ma.
Ale nie no, jajek, po chuj ci 11 kotów, teraz na poważnie.
No bo ja mam dobre serce, tak? Mam 6 swoich kotów i psa. To są takie moje, które już na zawsze zostaną. I na ten moment posiadam 4 malutkie takie koty, co dopiero się urodziły i zostały gdzieś porzucone. No i opiekuję się nimi, tak?
Nie, jeszcze tego kurwa.
Czekam, aż znajdą sobie dom, bo jestem bardzo dobrym człowiekiem.
O, ale słodziak.
No ja mam dobre serce, wy mnie wyzywacie, frajerzy.
Bo jesteś zjebem. Ej, co jest grane?
Nie podoba mi się to granie w CS-a.
Bo ja nie wiem, o co chodzi już.
Drewno.
Ja myślałem, że to ma być teamowa gierka, a nie, że mnie będziecie wyzywać.
Drewno jest. Pod drewnem.
Okno. Jeden ma zero, jeden ma zero.
No i ten też ma zero, kurwa.
No pod drewnem!
Leży pod drewnem.
Mówiłem, kurwa.
No kurwa dżungla! Ej, jajek, pytanie mam od szatu.
To tam.
Czy koty są tańsze od kurczaka w Biedronce?
Kurwa! Czekaj chwilę.
Ty coś do mnie gadasz, jak kurwa.
Tak. No tak, bo są za darmo, przecież je sobie można adoptować, tak?
Ty z wyrolu!
Ale kto powiedział, że ja je jem?
No kurwa, a co z nimi robisz?
Co z nimi robisz?
To są tańsze niż eskortka?
Sprzedaję. Hustlerka, kurwa, wiesz co to jest? Hustlerka?
Hustler!
Adoptuję za darmo i sprzedaję za pieniążki jakieś, nie?
To się nazywa handel bez kitu.
Ale ty w bloku przecież mieszkasz, nie? To gdzie ty masz, ile ty masz metrów w mieszkaniu?
Gdzie? 54?
I ty na 54 metrach jesteś w stanie ujebać 11 zwierząt?
Tak. Zgadza się.
Po headzie. Okno.
Przecież ty w innym świecie, u was tak musi jebać kotami.
No.
Właśnie nie, nie śmierdzi, bo mamy klimatyzację wszędzie w domu, oprócz w moim pokoju do chuja.
Bo jebie mną.
Tu tak gorąco.
No i tam jebie.
<laughs> Ach, koty mają lepiej od ciebie!
To prawda, akurat.
No dziwne, no.
Tu Muszę się zgodzić. Normalnie jak normalnie stary, odpierdol się ode mnie i od moich kurwa nawyków żywieniowych, tak?
Jebana.
Pierdolony hejterze.
Dobra, idę lunąć. Jajek opowiedz jakąś ciekawostkę o kotach.
No, to ciekawostka jest taka, że jak wejdziesz do mnie do domu, kurwa, to gdzie nie spojrzysz, to są półki na ścianach dla kotów, po których skaczą. I normalnie na dół ci wychodzą koty po takich półkach. To jest ciekawostka życia z tyloma kotami.
A srałem ci do butów?
Nie, właśnie, nigdy, ale raz mi naszczały.
Plują?
Halo? Co jest?
<laughs>
Sławki mi.
Jak zgadnę, czyj był to pomysł.
No, ja nie będę lepiej mówił.
Ty, ale co stój, każdy kot ma kuwetę swoją?
No ja mogę powiedzieć, kurwa.
No nie mam tak z 5 kuwet może w domu całym. O kurwa, bo nam idzie w oknie.
No przecież wy jesteście tam pojebani!
Nie pojebani, tylko z dobrymi serduszkami.
Leży pet z okna.
A wupa jest celowana?
No przecież kurwa... Ja ty mieszkasz z mamą i z ojcem, czy...
Z małą tylko.
O, a fajna jakaś?
Kurwa.
<laughs> Ale moment Bartek.
Zamknij pizdę, śmieciu!
<laughs> Kurwa, trzy
Pierdol, mutuję się. <laughs>
<laughs> Buntuję się.
razy. Nie no to kurwa, to czekaj, ty mieszkasz z mamą i macie kurwa 11 zwierząt na chacie?
No, 12, bo jeszcze
12, bo jeszcze pies.
A twoja mama też niezła kocica.
on. No to 13.
Czemu ci granat wyrzuciłem? Ja pierdolę, oddawaj go.
Dobra, idę zebrać AWP.
Taka niezła. Nice. Dobra, smokuję klatkę.
Patrz, teraz wyjdzie.
O kurwa. <laughs>
Ej, jest kurwa short! Halo, halo, short.
Jest short, short jest.
No ty
Kurwo!
Dawaj, podnoszę pakę, podnoszę pakę,
Ej!
Nie
Debilu.
podnoszę pakę, zabij go.
powiedziałem, nie powiedziałem.
Zamknij mordę, Bartek,
Ale
Nie powiedziałem.
pecie.
co? A co powiedziałeś?
Nic nie powiedziałem, powiedziałem tylko py.
No zabij go, kurwa, z jabłki.
No, zamkniesz tą mordę,
Gdzie on jest?
Zrób coś, zrób
zjebie?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
coś.
Gdzie on jest?
Okno.
Okno i short.
No to kurwa żeś.
Do zera nas opierdalają.
Globus, kurwa, się wypierdalaj tak. A może zabijesz go?
Bo ja ci mówię, gdzie on jest.
No jak, kurwa, jak ty powiedziałeś tak, zabijesz go?
No na szorcie ci wcześniej mówiłem, że jest.
I z okna był.
Tak, kurwa, jak ja kieruję.
I shorta trzymałem.
A, no to dobra, to git.
Przeproś mnie teraz, bo mi jest przykro.
Sorry, dobra, teraz to sorry. W takim razie. Chciałem powiedzieć, że jest w oknie.
Rampę spalili.
Apsy też.
O kurwa, dwóch leży.
Wow.
Na rampa na blisko!
Dwóch jest A, dwóch jest A.
No biegaj, siwiec.
No wylato!
Zapaka mam, poczekaj.
Nie wiem, nie chce mi się z wami kurwa grać!
Wylatuj, no wylatuj!
Dół side.
Kurwy jebane.
We trzech siedzicie kurwa schowani jak fatek czyści i wy jeszcze wychodzicie pojedynczo, no przecież wy jesteście tak przyjebani!
Nie biegaj.
Las.
27 obit, 27 obit na schodach.
Schody, schody.
Boję się trochę.
<laughs>
<laughs> Widział mnie. Jak?
Lewy.
No
Kurwa.
Co ty kurwa?
Zrób bunny hopa, przecież grasz dużo na Duranie.
Nie, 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 przestań, przestań.
Dobra.
Czekaj. Fejkuję. Dobrze, dobrze.
I co? Jaki kurwa
Wow.
Weź AWP, weź AWP.
banej hop? Opa, ło, nie, nie mogę podnieść, o.
Przecież to MK jest.
Ty wyjebiesz.
Nie, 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 nie.
No nie.
Aha.
Rzuć mi ktoś AWP. Fatek, rzuć, zaufaj. Dam ci kałacha.
Ej, zamień się TMK, co ty na to?
No dobra, trzymaj.
Globus.
To.
Daj TMK za kałacha.
Ej, chciwiec, jakiś widz chce ci wysłać kamizelkę Monclera, chcesz?
Pierdalaj.
Ej.
Z Monclera nie.
Dam ci dać statek kosę.
Czemu z Monclera nie?
No za co, kurwa?
Dobra, już mi blokowałeś.
Ja wolę Skechersy.
<laughs> Spranti, kurwa.
Flash.
BDW jest na blisko ten rampa.
Za pet. Minus 54.
A, ej, flashuję, flashuję, nie wychodź. Dawaj, lecimy. Kawczutka, o kurwa, jest na prawo. Na schodach dwóch.
Dwóch schodów, no. O kurwa!
Kurwa.
Kurwa, ale szułem na TikToka by było!
No mogło być to piękne, w chuj.
Boże, z kim ja gram?
Dobra, musimy wygrać 8 minut pod rząd.
Idę mida, idę mida, ale dobry strzał to był.
A dobra, to jest mapa pod CT.
Lucky jak chuj. No ma pacetę, idę mi. Teraz robimy kurwa 9-7.
Gramy jednego?
Ale jak ja mam grać, jak kurwa Globus ma 3-0-7?
No.
No ale ty masz 4-8, no to
Ja słyszałem, co chciałeś powiedzieć.
<laughs> No,
kurwa.
Ja słyszałem, co chciałeś powiedzieć, kurwo.
czyli... I Silvera mamy w teamie.
Jak mam grać? No właśnie,
Ej, no
Sorry, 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 sorry.
to gramy na smurfy.
dziwko!
No sorry, no misklik, kurwa.
Fatek.
Przecież kurwa jemu 3 HP zabrałem.
Oddział.
Są pod B.
B, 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 B.
O.
Leży dwóch.
Leży.
Nice, Fatek.
Oddział Fatek!
Leży trzech.
Au, au!
Oddział F, A, T, E, K.
No niestety, chłopaki, będzie rozprawa.
Jak... <laughs> Powiedział Jajek!
<laughs>
<laughs> Powiedział Jajek po odwiedzinach Denisa.
<laughs>
<laughs>
Ale to prawda, już jest założona sprawa.
Rozprawę będziesz miał?
No.
Przecież to wiesz, że rozprawy są do wygrania i to z palcem w dupie, nie?
A doktorek? A doktorek?
Doktorek dalej na celach siedzi, rozumiesz?
<laughs>
Smok ja?
<laughs>
Bo powiedział, bo napisał do mnie tak.
Już wiemy wszyscy.
Znaczy nie napisał.
Jakieś smoki na...
Rampa?
Czuję, że undercover jest. Nie.
Kampią, kampią.
No kurwa, minus 70 na rampie.
Dobra, nie trzymaj tego pałacu, ja trzymam. Jest pałac.
Chodzą rampa.
Dwóch pałac. No jaki timing!
Kurwa, jeszcze dwóch.
Ty idioto jebany!
Ale odjebałeś. Dawaj, dawaj, chciwiec. Nice. Nad tobą jeszcze będzie.
Czekaj, bo tutaj jeszcze jeden wbiegnie.
Jeden malowa pałac.
Kurwa, ma 82 rampa dostał.
Morda, morda, morda. Las pałac obity.
Zajebiście.
Nice, nice, nice.
Ale dobrze strzelam.
No.
Wie ktoś, jak może mieć tą czcionkę? Nie da się, <laughs> koniec pytania. Pozdrowisz, pozdrawiam. Ja już się odbijam od dna. Oblodzisz, oblodzę, no.
No Boże, Fatek.
Zamknij ryj, nic się nie zmieniło.
Mit. Ej, co kurwa? Dostałem...
Pałace, pałace A, pałace A, pałace A.
Chłopie Glockiem na jebie!
Patrzę, patrzę pałace.
Wychodzi.
Dobra, jednak nie.
Rampa.
Chodź rampa, jest tam na dole.
Pierdalają.
Powiedz Jajkowi, że GRR na niego będzie polować? Co to jest GRR?
Nie mam pojęcia.
Będzie wchodził, minus 54, rampa. Tam jest paka w ogóle.
Trzymaj rampę, chciwie z matole, ja trzymam pałac, jest...
No dobra, dobra, patrzę rampę.
No i pałac leży, no kurwa, no chędzie jebany.
Dawaj, Fatek, biegnij, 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 Fatek.
Rampa też. Ej, kurwa, zacząłem kręcać tego tłumika, jak to się wyłącza?
Oddział Fatek, nice.
Oddział F, A, T, E. Dobra, rzucę komuś kałacha, ja gram AWP. Kto chce kałacha?
Mi, dawaj, daj mi.
Ktoś inny?
<laughs>
Chuj, ja se kupię.
Ma, rzuciłem ci globus.
Dzięki, dzięki. A jest bez skina, to go nie chcę, to ja se kupię jamkę.
<laughs> Nie, no ty jesteś przyjebany, no nie kupuj emki.
To daj, zamienimy się, ja mogę KH wziąć.
No dobra, to trzymaj.
To masz.
Dzięki.
Nieźle. No nie, ale mam chujowy timing.
A ona też jest bez skina.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
Spalę, a dobra, tu nie palę.
B albo mid, B albo mid, B mid.
B flesze.
Under był jeden, ale go wyliczyłem, nie? Normalnie wallhack.
Rotują.
Smoke jakieś dzikie.
Anu, ła, usiką, siką, sama, ły.
Rotują?
Rotują, no.
Gotują.
Paka rotowała.
Opsa.
O kurwa, no tego się nie spodziewałem, wybieg na midzie.
Leży.
No kurwa!
B?
Ta, tam paka była.
Ta, będzie B. Pytym.
Jacek Kurwipałka.
Palę.
5 złotych.
Wybieg.
Ej, pamiętasz, jak byliśmy na tym i wtedy przyszedł ten, no wiesz, no i ten, bo wtedy był tam też ten, co robił tego.
Kurwa.
Ulala. Kumsi, kumsi, kum. Kurwa.
Piotrek, nice.
Chcesz ziemkę?
No.
No daj.
Na TikToka będzie. Ulala. Noż kurwa.
Też A.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
Bungee!
Bungee. Ty nie rotuj tak z tego B, kurwa, Bartek, bo potem B jest odpuszczone.
No co ty? My trzymamy z Fatkiem.
No w chuj.
No chuj.
E, ty masz skopa?
Te. Leży jeden.
Co, B podchodzą?
Chyba ta.
Nie wiem, tylko jeden był.
A są, rampa.
Dobra. Ale se skacze, pyk, pyk.
Jacek Kurwipałka. 5 złotych. I wtedy jeszcze na dodatek był ten i on też robił tego i jeszcze
Czekaj, smokuję pałac, żeby mi został. Jest pałac!
Rampa,
tego, no
Chwilę, jeden.
wychodzą.
a potem już do domu, nie. Pamiętasz?
Kurwa, Bartek. On jest na tym podsadzonym, góra.
Ja do pałacu.
Jest, tam minus 14, rampa.
Trzymaj rampę, trzymaj rampę, chciwiec.
Trzymam, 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 trzymam cały czas.
A chuj ty do nich idziesz, Bartek, cofnij. No nie wiem.
No bo powiedział, że jest jeden w pałacach.
Jest w pałacach?
Leży pałac, leży.
Kurwa.
A.
Dobra, dobra. Dalej rampę patrzę, nie wiesz.
On jest na tym kurwa podsadzeniu.
Dobra, trzymajcie to, a ja idę B już. Nie wiem, czy mina nie słyszałem.
O kurwa, jaki bunny hop.
Nie no, nie uciekali, bym słyszał.
Jest!
Nie, jestem debilem, na B jest, na B jest! Paka B. Kurwa, bo B hopa zakręciłem, to... Short jest AWP.
Jeden A był, jeden A był.
A short last short AWP. No
O kurwa.
Kurwa!
dojebcie go we dwóch, no!
Kurwa.
Nie no, wy noby, kurwa.
No dawaj, dawaj, Bartek! Bartek!
Defuj, defuj,
Defuj.
Ja pierdolę.
defuj, a ty zbieraj AWP, zbieraj AWP, zbieraj AWP, no.
O kurwa.
Jak ja z Prima jak najszybciej.
No jaki jestem dobry.
Nie, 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 bo nie.
Nie trzymam W, jak robię B-hopy, jesteś jebnięty?
Zjebem jesteś.
Popłacz się.
Chuja zrobiłeś, ty mnie rozpierdalasz, frajerze. Rucham cię do dupy, teraz cię zabijam, pato.
<laughs> Daj mi AWP, daj mi AWP. <laughs> Nie, po co ta złość? Nie możemy się tak kłócić w ekipie.
Jajusiu, wyluzuj.
Jajo!
<laughs> Jaki frajer jebany! <laughs> Masz takie szczęście, Bartek, przysięgam, nie?
No widziałem, że chcesz to zrobić.
Proszę.
Chłopie, masz za tłusty mózg, kurwa, żeby coś takiego pomyśleć.
Co ty pierdolisz?
Słyszałeś coś o obcach?
No ja słyszę dwóch na midzie, kurwa, matoły. Bez infa.
Za boksami jest jeden.
Był krzesło jeden.
Fleszuję ich.
Jeden jest w Thunderze.
Nie wiem, kurwa. Nigdy nie trafię. Ej, ćma mi wleciała do pokoju!
A, paka.
Ćma mi wleciała do pokoju!
Boisz się ciem?
Napierdalam.
Fuj! Chodź, kurwo.
Jeszcze jeden jest mid, jeszcze jeden jest mid.
Oj, ćma!
Fleszowany.
Zabiję się klapkiem Gucci?
Under, under.
No z Undera dostałem, jest jeden mid, jeden under.
Dobra, idę na tego na midzie, pa, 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 pa.
Leży ten z mida.
Nice.
Jeden pod oknem albo w Thunderze.
Spaliłem under, reloada zajebie.
Banderze.
Jest under, jest under, słyszałem jak go ci dziabło.
Dobra. Na to. Hek, hek.
Dawaj, dawaj. Ucieka, ucieka.
Nie ma tu nikogo.
Uciekł, uciekł.
Ucieka szczurem.
Po szczurze.
Leży paka B.
Albo po.
No to będziesz miał tam kolejnego Fatek, bo z Undera wrócił.
Oj, oj, oj. No kurwa, co ja zrobiłem? Ej,
Ale movement, kurwa.
Dobrze.
trafiłem go jakoś.
Ale movement.
No tym granatem go spaliłeś.
Podaj view model 68, 2, 2, 2, 2, 2, minus 2 i recoil 0. Bo ludzie z recoilem pierdolnięci są, jak grają.
Jak recoil?
No, że ci kurwa broń wskakuje przy strzelaniu.
A jak to wpisać?
View model podłoga recoil spacja 0. Mid czysto, under czysto.
A też czysto. Na razie.
Kurwa, nie stój tak na tych schodach, bo ci się sam zaraz wyjebie.
Uspokój się.
Ale behopy mi siadają dzisiaj. No teraz nie. Jak masz takie kurwa, no musisz siedzieć, no to tam ci zaraz okno. Będzie B na 100%, bo mi na czacie napisali.
O kurwa, to taktyczne było.
No kurwa, oni czekają do ostatniej. Siedźcie wcelowani.
No ja się zeszedłem.
Jakie kurwy spocone.
A, słychać, albo A.
Patrzę cały czas, a...
Czekaj, ja ci palę pałac, palę pałac.
Dobrze.
Obity, obity. Minus
Dobra.
I rampę
72. Rampa.
Pikuję rampę, pikuję rampę.
znajduję.
Plecy, konek, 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 konek! Jeszcze jeden.
Kurwa!
Jeszcze jeden jest, wskakuje chyba do dżungli.
No kurwa, ty nic nie potrafisz, chciwiec, kurwa!
Ja patrzyłem rampę, już tak się nie drzyj.
Nic!
Z rampy był ziomek i z konektora mi wyjebał, bo w ostatniej powiedział, sekundzie.
No uwaga tylko.
I wpis do runda. 3, 2.
Oddział Fatek, oddział Fatek, oddział Fatek, oddział Fatek, o kurwa.
Jak to wyjdzie, już myślałem.
Kurwa, 0,7 sekundy.
<laughs>
Ja nie wiem, kurwa, chciwiec, jak ty cię nie nauczysz, zjebie jebany, że nie stoi się na tych schodach, bo cię wypierdolą z trzech możliwych miejsc.
Ale ja nie stałem na schodach.
Przecież ty stałeś na schodach, cię opierdoliłem, zeskoczyłeś z nich.
Stał na schodach.
No, to byłem obok schodów.
Jak ktoś mi granaty kupi.
No git, to następnym razem już obok meczu, ty kurwo głupia, no. Już oglądał streamka, kurwa, tyle rund pod rząd wygrywać, żeby kurwa przegrać jedną. I teraz przepierdolimy całe. B czyste.
Oni to będą czekać. Flesza.
Flash na.
Na midzie jest. Nie pikuje. Jednego widziałem tylko na midzie.
Ja siedzę tutaj w TV roomie. Przeszedł na respa. Ja pierdolę, czekał na mnie, dałem się zbejtować jak dziecko. Jeden stoi wcelowany na TV room, drugi jest na T-respie.
Na respie?
Nie raszujcie, bo oni czekają na raszowanie.
Konektor chyba. Będzie od Undera szedł. Jest. Ławka, kurwa, krzesło.
Kurwa, tak zjebałem. <laughs> No nie, wygrali, ty Young Multi, jesteś takim przyjebem. Young Multi, jaki ty masz nick? No tak, dobrze mówię, jesteś taki przyjebany, że to jest hit, nie? Przysięgam.
Jeden.
Ja pierdolę, minus 95.
Pod oknem, pod oknem.
Kurwa, okno?
Nie wiem.
Pod oknem.
Pod oknem też.
Co on mi taką pizdę dał?
Ja.
Ta, to on.
Spadłem do Golda 3.
Ja pierdolę.
Ty kurwa chciwiec. Daję ci pasę dzisiaj do mojego konta, wbijasz kurwa z powrotem Golda 4, rozumiesz?
<laughs> Ale co ty kurwa mnie blejmujesz o wszystko, frajerze?